Przed sądem pikieta przeciwko między innymi generałowi Wojciechowi Jaruzelskiemu. W sali rozpraw w pewnym momencie nieoczekiwana manifestacja poparcia.
Ma pan dużo ludzi, zwolenników, którzy pana kochają za to, co pan zrobił.
W takiej atmosferze ruszył proces autorów stanu wojennego.
Otwieram przewód sądowy.
Nie obyło się bez problemów. Do sądu nie przyjechał Czesław Kiszczak, bo tu cytat, nie czuje się na siłach i akurat dziś ma badania lekarskie.
Wolałbym być zdrowy jak byk i uczestniczyć nie tylko w procesach, ale w normalnym życiu.
Sąd jednak nie usprawiedliwił tej nieobecności.
Stan zdrowia oskarżonego Kiszczaka nie wymagał pilnej konsultacji kardiologicznej, co wskazuje zdaniem sądu jednoznacznie na celowe uchylanie się od od stawiennictwa na rozprawie.
Wojciech Jaruzelski pierwszy usłyszał akt oskarżenia.
Dopuścił się zbrodni komunistycznej polegającej na kierowaniu zorganizowanym związkiem przestępczym o charakterze zbrojnym.
Czyli Wojskową Radą Ocalenia Narodowego. Grozi za to do dziesięciu lat więzienia. Zarzuty o kierowaniu związkiem przestępczym o charakterze zbrojnym słyszą zwykle gangsterzy, dziwi się mecenas Marek Małecki.
Konstrukcja prawna polegająca na przyjęciu, że generałowie działali jako członkowie zorganizowanej grupy zbrojnej, jest po prostu karkołomna.
Jednak według prokuratora oskarżeni wykorzystali struktury państwa do wprowadzenia stanu wojennego trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku.
Jeżeli jest tak, że zwykły obywatel popełnia przestępstwo pospolite i popełnia go y, osoba na świeczniku, no to realizuje znamiona tego samego występku.
Co więcej, generałowie według oskarżyciela wiedzieli, że działają bezprawnie i łamią konstytucję P R L, tym bardziej, jak twierdzi prokurator, że nie było groźby sowieckiej interwencji. Stan wojenny był mniejszym złem, powtarzają od lat oskarżeni.
Jakiego się pan spodziewa wyroku? Czy pan jest, czuje się niewinny i kompletnie nieodpowiedzialny za sprawę stanu wojennego?
Spodziewam się sprawiedliwego wyroku.
A co to znaczy sprawiedliwy wyrok?
Taki, który będzie budowany na faktach, na dowodach.
Pan będzie sądzony...
Dziś Wojciecha Jaruzelskiego wziął w obronę Michał Gorbaczow, którego obrona chciała nawet powołać na świadka, ale sąd apelacyjny nie zgodził się na to. Były prezydent Z S R R sugeruje, że proces jest polityczny, a stan wojenny uchronił Polskę przed rozlewem krwi. Można się spodziewać, że podobnej argumentacji użyją oskarżeni, którzy swoje wyjaśnienia mają składać przed sądem za dwa tygodnie.
Proszę o wysłuchanie uważnej.
Ze względu na stan zdrowia Wojciech Jaruzelski może przebywać w sądzie maksymalnie trzy cztery godziny. Prokurator w ekspresowym tempie odczytał akt oskarżenia i jego uzasadnienie. W procesie autorów stanu wojennego wyrok jeszcze przed nami. W sprawie byłych zomowców biorących udział w pacyfikacji kopalni Wujek i manifest lipcowy wyrok już zapadł, ale z jego realizacją są pewne problemy. Na karę więzienia zostało skazanych dwunastu byłych zomowców. Do aresztu po poniedziałkowym wezwaniu katowickiego sądu zgłosiło się zaledwie pięciu. Jeden zmarł dzień wcześniej.
Sąd może wydać nakaz przymusowego jego doprowadzenia, a w sytuacji ukrywania się takiego skazanego nawet może zarządzić poszukiwania listem gończym.
We wnioskach o odroczenie kary skazani tłumaczyli się głównie złym stanem zdrowia. Wyrok zapadł w czerwcu. Joanna Wajda, Wiadomości.